Błogosławimy dzieci, nie chrzcimy dzieci. To dlatego, że nie znajdujemy potwierdzenia dla chrztu niemowląt, dla chrztu ludzi nieświadomych rzeczy w Nowym Testamencie. Właściwie wszystkie kościoły zgadzają się z tym, nawet te, które z jakiegoś powodu chrzczą niemowlęta. Wszyscy zgadzają się, że tej praktyki nie ma w Biblii. Ona też ma swoje uzasadnienie w teologii, ma swoje uzasadnienie w filozofii. Jako Kościół staramy się te racje zrozumieć, nie staramy się z tymi racjami walczyć. Po prostu jesteśmy wspólnotą, która chce postępować według Nowego Testamentu. Mam nadzieję, że nasz Pan nie obrazi się na to za nas, kiedy już staniemy przed Nim. Również tym osobom, które do naszej wspólnoty przychodzą, nie są pewni co do swojej przeszłości, doradzamy, aby po prostu przyjęli chrzest. Sam Nowy Testament jest świadectwem tego, że chrztu nie trzeba przyjmować raz. Jeśli ktoś nie był pewny, czy nie jest pewny, czy jego bagaż historii faktycznie stawia go w dobrej pozycji z Bogiem. Więc błogosławimy dzieci. A czynimy to w oparciu o fragment z Ewangelii Łukasza z 18 rozdziału. Przynosili mu też niemowlęta. Chcieli, aby włożył na nie ręce. Uczniowie jednak, widząc to, obruszali się na przynoszących. Jezus natomiast przywołał ich i powiedział: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Przestańcie im przeszkadzać. Takich jak one jest Królestwo Boże. Zapewniam was, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, na pewno do niego nie wejdzie. Teraz rodzice, dziadkowie i dzieci zobaczycie coś, co stało się również z wami, gdy byłyście zupełnie małe i prawdopodobnie nie pamiętacie tego, że mamusia i tatuś przyprowadziły was tutaj na scenę i że wspólnie z całym Kościołem modliliśmy się o was. Dlatego teraz proszę, powstańmy wszyscy, a rodziców i dzieci, które właśnie dzisiaj będą błogosławione, zapraszam tutaj na scenę, aby zajęli koło mnie miejsce.
Na scenę wkracza Daniel ze swoimi rodzicami. Witamy cię. I Gustaw ze swoim starszym bratem. I z mamusią. I z tatusiem. Mamy już tutaj też Dawida i na koniec Estera z rodzicami. Cieszymy się, że jesteście i cieszymy się, że będziemy mogli teraz razem modlić się, razem błogosławić dzieci. Dzieci, Bóg was kocha. My też was kochamy, ale Bóg kocha nas, rodziców, i was. Nawet wtedy, gdy płaczecie, nawet wtedy, gdy jesteście niemożliwe. Bóg was kocha. Pan Jezus przyszedł na tę ziemię, aby podzielić się ze wszystkimi dobrą nowiną o tym, że On chce, aby dzieci wyrosły, głosiły Ewangelię i już potem na zawsze, na wieki żyły z naszym Panem. Cieszymy się też ze wszystkich gości, rodziców, dziadków i wszyscy teraz łączmy się w błogosławieństwie. Danielu, niech ci błogosławi Pan. Niech darzy cię zdrowiem i siłami. Byś był pociechą dla swoich rodziców, pociechą dla Kościoła i byś w swoim czasie poniósł dalej Ewangelię, którą zwiastujemy. Amen. Dawidzie, niech ci Bóg błogosławi. Niech wspiera cię. Byś rósł w zdrowiu, byś nabierał sił, był pociechą dla swojej mamusi i tatusia. Byś kiedyś poniósł dalej Ewangelię, którą my głosimy. Amen. Gustawie, niech ci błogosławi Pan. Niech rozwija cię w zdrowiu, niech przydaje ci sił, abyś wyrósł na silnego mężczyznę i poniósł Ewangelię, którą my głosimy. Amen. Esterko, niech ci błogosławi Pan. Rośnij w zdrowiu, nabieraj sił, byś była pociechą dla mamusi i tatusia i głosiła Ewangelię, tak jak my. Chciałbym, żebyśmy teraz jeszcze połączyli się w modlitwach z rodzicami.
Drogi Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją miłość i za Twoje błogosławieństwo, które mamy w Tobie, Panie. Dziękujemy Ci, Ojcze, za ten dar, który mamy za nasze dzieci, Panie. Dziękujemy, Ojcze, za to, że Ty chronisz nas i nasze rodziny, Panie.
O tak.
Niech Tobie będzie chwała naszemu Bogu, Panie. Błogosław, Ojcze, aby drogi naszej rodziny, naszych rodzin tutaj byli kierowane Tobą, Panie. I błogosław, Ojcze, aby tak jak dziś modlimy się, wszyscy chcemy z całego serca, Panie, aby nieśli Twoją Ewangelię, Panie, na Twoją chwałę, Panie. Aby Twoje Królestwo zapanowało jako na niebie, tak i na ziemi, Panie. Niech Tobie będzie chwała naszemu Bogu. Amen.
Amen.
Ojcze, dziękuję Ci za moją rodzinę, dziękuję Ci, że możemy tutaj stać. Dziękuję Ci, że nas wszystkich kochasz. Proszę Cię, Panie Boże, o to, żebyś dał nam siłę, żebyśmy mogli pokazywać wszystkim dzieciom, jak prowadzić, być z Tobą. Proszę Cię, Panie Boże, o to, żebyś nas strzegł od złego i żebyś nas prowadził.
O tak.
Amen.
Amen.
Panie, dziękuję Ci za Gustawa, za to, że jest Twoim darem dla nas.
O tak.
Panie, chcę Cię prosić, tak jak prosiłem Cię za Adamem, żeby kiedyś sam Gustaw uznał, że Ty jesteś jego Bogiem i że chce iść za Tobą, Panie.
O tak.
Że chce budować Twoje królestwo i chce robić dzieła dla Ciebie.
O tak.
Razem z Tobą. Amen.
Amen.
Ojcze, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś takim Bogiem i tak hojnie nas obdarowujesz i dzięki Ci za ten wspaniały dar, jakim jest Estera.
Tak. O tak.
Dzięki Ci też, że dajesz nam takie warunki, żeby ją wychowywać, że dajesz nam rodzinę, która jest dla nas wsparciem i dajesz nam Kościół, którego możemy być częścią.
O tak.
Panie, chcę Ciebie prosić o to, żebyś dawał nam mądrość, dawał nam miłość, cierpliwość, żebyśmy potrafili wychować to dziecko tak, jak Ty tego chcesz, tak jak modlił się Robert, Panie, żeby ona sama kiedyś chciała zdecydować, że chce poświęcić swoje życie Tobie i żebyś to Ty był jej celem.
O.
Amen.
Amen. Drogi Ojcze, z całego serca dziękuję Ci za to, że możemy wychowywać nasze dzieci we wspólnocie Kościoła.
Dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci, że możemy przekazywać im to, co dla nas najważniejsze i co w ogóle jest dla człowieka najważniejsze. Twoją dobrą nowinę. Panie, chcemy wspólnie, w imię Twoje, wychowywać zdrowe przyszłe pokolenie i chcemy zanieść Ewangelię na krańce świata. Amen.